Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Agnieszka Kotulanka, tygodnik ujawnia nieznane fakty z jej kreska życia. To przez to te problemy? Agnieszka Kotulanka, tygodnik ujawnia nieznane fakty z jej kreska życia. To przez to te problemy. Terapia, której poddaje się Agnieszka Kotulanka, 61 l. Przynosi efekty. Aktorka z tygodnia na tydzień wygląda coraz lepiej. Jednemu z tygodników udało się dotrzeć do faktów z jej dzieciństwa i młodości, które mogły przyczynić się do jej choroby alkoholowej. Listopadowy poranek na warszawskim Ursynowie. Do ośrodka zdrowia przybywaj pacjenci szukający pomocy w stanach przeziębienia, powszechnych jesieni. Do przychodni udaje się T. Agnieszka Kotulanka. W jesiennym płaszczu, czapce i kolorowym szalu aktorka wygląda szykownie. Nic w jej stroju ani zachowaniu nie zdradza, kreska aby gwiazda klanu zmaga się z poważnym problemem, uzależnieniem od alkoholu. Kobieta od wielu tygodni chodzi na terapię do ośrodka leczenia uzależnień. Ursynowska placówka oferuje terapię indywidualną i grupow. Uzależnieni, uczęszczający na spotkania z terapeutą i innymi osobami mającymi ten sam problem, mają szansę zerwać z nałogiem. Jak udało się dowiedzieć na Iwo, aktorka jest na dobrej drodze do trwałego wytrzeźwienia. Regularnie chodzi na spotkania terapeutyczne, pojawia się przed gabinetem na czas, zdradza tygodnikowi pracownik placówki. Rodzina aktorki, córka Katarzyna Sasu-Chrzanowska, 30 l. i syn Michał, 32 l. Oraz przyjaciele gwiazdy nie kryją radości z jej postępów w walce z nałogiem. Wspieraj ją i motywuj do pozostania w trzeźwości.
O przyczynach problemów alkoholowych gwiazdy, o zawiedzionej miłości do aktora Pawła Wawrzeckiego, 67 l. Pisano wielokrotnie. Na Iwo udało się jednak dotrzeć do osoby, która wyjawi dodde nieznane fakty z kreska ecia aktorki. Gwiazda w wywiadach idyllicznie wspomina swoje dzieciństwo. Mnóstwo zieleni, swobody. Latem nie wychodzi bam z wody, a zim miga bam na bykreska wach. Pamiętam kociubek, w którym z siostr szuka bam skarbów i gór parkow, mówi ba. Ale, jak twierdzi informatorka gazety, dzieciństwo Agnieszki Kotuby, bo tak brzmi jej rodowe nazwisko, nie było bajkowe. W jej rodzinnym domu w Legionowie obecny był alkohol. Jej ojciec zaglądał do kieliszka, zdradzi na jej dawna koleżanka Anka z warszawskiej PWST. Na studiach ten problem zaczbe dotyka samej Agnieszki, stwierdziła ze smutkiem informatorka. Piękna studentka aktorstwa cieszy Basi powodzeniem, ale zakocha Basi do nieszczęśliwie w Jacku Sasu-Chrzanowskim, 60 L, który lekko podchodzi do miłości. Tymczasem ona dla niego gotowa była na wszystko. Byli u kreska map kreska ectwem, gdy on poleciał do Kanady. Ona wyjechała za nim, zabierajce tylko czteroletniego syna Michała. Map córeczka Kasi zostawi ze swoimi rodzicami. Ale map kreska ectwo i tak nie przetrwa, bo Agnieszka wróci do kraju. Majce dwoje dzieci, ledwo wiza ba koniec z kotcem.
Rola w Klanie, który dostała w 1997 roku, była jak wygrany los na loterii. Ale stabilno finansowa i popularno nie oznacza by, kreska e dawne koszmary odeszły. Zaabsorbowana prac, wychowaniem dzieci, opiek nad rodzicami, nie potrafi w pełni zaangażować się w związek z Wawrzeckim. Rozstali się. Smutki zaczęła topi w alkoholu, po kobiecemu, w samotność i uzalekreskanie nie doprowadzi bo do utraty pracy. Wtedy zupełnie się poddała. Nie dbała o siebie, ci kupowała alkohol i piła go w miejscach publicznych. Córka aktorki obbaci jej terapii w prywatnym ośrodku uzale kreska niet. Niestety, Kotulanka nie wytrwa w trzeźwości i dopiero leczenie w ursynowskiej placówce przyniosło efekty. Kotulanka poczuła się na tyle dobrze, kreska a kilka tygodni temu wyjechała na jakiś czas do Legionowa, by nabrać sił i odpocząć. Czas spędzony w rodzinnej miejscowości dobrze jej zrobił. Gdy widywano ją tam, wyglądała lepiej, zdrowiej. Na początku jesieni aktorka wróciła do stolicy. Z powodzeniem kontynuuje terapię w ursynowskim ośrodku. Czy zdoba kiedy wróci do zawodu? W Klanie jej posta umiercono, ale powstaj przecie kreska nowe seriale. Jak tylko będę miała tak kreska liwo, to spróbuj co dla niej znalazł, powiedziała tygodnikowi Ilona Epkowska, scenarzystka najpopularniejszych seriali TVP. Mokreska e niebawem w jednym z nich zobaczymy Agnieszkę.